Ból dolnego odcinka pleców, kiedyś tak zwane korzonki. Proszę też nie mylić z rwą kulszową, ponieważ ona ma zupełnie inny przebieg, inne mięśnie są zaangażowane i inne konflikty na nie oddziałują. Kiedy mówimy o bólu dolnych części pleców, niektórzy mówią, że jest to spowodowane przepukliną, różnymi skrzywieniami, natomiast zawsze jest to skrócenie mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Mięsień biodrowo-lędźwiowy to jeden z najważniejszych mięśni w naszym ciele, ponieważ łączy trzy części ciała: górną do pępka, potem miednicę i nogi. To jest jedyny mięsień, który ma takie przedłużenie i trzyma naszą sylwetkę w pionie. Jest on bardzo reaktywny i reaguje na bardzo subtelne nasze odczucia. Natomiast bardzo poważne, ponieważ jest to mięsień, który mówi o lęku, o przetrwaniu. I wcale nie musi się wydarzać coś bardzo wielkiego. Ten mięsień po prostu jest bardzo reaktywny. I na jakie konflikty zareaguje i kiedy pojawi się ból? Zawsze na drugi dzień po takiej sytuacji, kiedy powiemy sobie: myślałam, że nie dam rady, a jednak dałam. I to mogą być czasami bardzo błahe sytuacje, jak na przykład przygotowanie obiadu dla kilkunastu osób, poradzenie sobie z jakimś zadaniem w pracy, czy nawet rozmowa trudna, którą przeprowadziliśmy. Ważne, że zanim to się wydarzyło, myśmy powątpiewali w to, czy sobie poradzimy. Wszystkie mięśnie mówią zawsze o obniżeniu poczucia własnej wartości, o zaniżaniu swojej samooceny. I to się dzieje naprawdę bardzo głęboko wewnątrz nas, nie musimy tego głośno nazywać, ale to są wszelkie wątpliwości, które się pojawiają, czy ja sobie poradzę, czy mi się to uda, jak to będzie, jak ja sobie z tym wszystkim poradzę. I kiedy mija stres, a najczęściej sobie radzimy, kiedy ten stres już minie, no to wtedy przychodzi ból pleców. Bolą plecy, jednak skrócenie tego mięśnia jest z przodu. Dlatego jeśli jesteście u fizjoterapeuty, jesteście u masażysty, a chcielibyście, żeby pracował właśnie z rozluźnieniem tego mięśnia, To jeśli masażysta masuje tylko z tyłu, tylko na plecach, to pamiętajcie, ten ból nie minie. Może nie pouczajcie swojego masażysty, ale poszukajcie takiego, który będzie wiedział, że tak zwany psoas biegnie zarówno z tyłu na plecach, jak i z przodu w miednicy. Kończy się w górnej części kości udowej, tutaj jest przyczepiony i tu właśnie z przodu, w talerzu biodrowym dochodzi do skrócenia tego mięśnia. Jak rozpoznać, że to jest właśnie ten mięsień? Wtedy, kiedy ból pleców pojawia się na przykład rano, kiedy nie możemy się odprostować i to jest u osób, które śpią na przykład na brzuchu, bo wtedy dochodzi do tego rozciągnięcia tego skróconego odcinka właśnie w przedniej części miednicy. Albo kiedy czujemy, że jest nam trudno się rozprostować, kiedy wstajemy z krzesła, z fotela, czyli to jest ten ruch właśnie rozciągania tego mięśnia, który jest tutaj z przodu w miednicy. I to on powoduje ból. Ten mięsień jest przyczepiony z tyłu do ostatniego żebra i płynie wzdłuż kręgosłupa po plecach i to tam dochodzi do bólu, jednak przyczyna leży gdzie indziej. I ci, którzy mają doświadczenie z pracą z ciałem, z masażami, dobrze wiedzą, że to jest zwyczajne i najczęstsze objawy, że nie zawsze tam, gdzie boli, jest przyczyna. I teraz jeszcze na koniec, co zrobić, aby nie doświadczać tego bólu. Przede wszystkim pracować nad swoim poczuciem własnej wartości, nie dokopywać sobie, nie podważać siebie. I to jest oczywiście łatwo powiedzieć, bo mamy wgrane programy, niesiemy też je pokoleniowo, więc powiedzenie nie przejmuj się, zaufaj życiu, to w moim odczuciu jest kpina, kiedy można komuś tak powiedzieć. Potrzebna jest praca z własnymi emocjami, z przekonaniami, z brakiem pewności siebie, a to już jest troszkę więcej pracy. Ja uczę, w jaki sposób można odzyskać własne poczucie własnej wartości, więc jeśli czujesz, jeśli Ciebie woła praca ze mną, to wiesz, gdzie mnie znaleźć. W ten deszczowy dzień życzę dużo słońca, uśmiechu i pogody ducha.